Polacy z Wielkiej Brytanii dalej zastanawiają się, czy sprzedać swoje nieruchomości w Londynie, w Manchesterze i innych miejscach Wielkiej Brytanii i kupić za to w Polsce dziesięć mieszkań i żyć za te pieniądze niczym brytyjska arystokracja, znaczy się pieniądze z uzyskiwania czynszu z wynajmu nieruchomości. Tak jest, przez bardzo długi okres była możliwość sprzedaży nieruchomości w Wielkiej Brytanii oraz innych krajach Europy i zakupu tylko ze sprzedaży jednej nieruchomości w właśnie takim kraju około czterech, pięciu, sześciu, a nawet siedmiu mieszkań w Polsce. Czy dalej jest taka możliwość? Czy dalej jest możliwość sprzedaży domu w Wielkiej Brytanii i kupienia w Polsce pięciu, dziesięciu mieszkań, dzięki czemu, gdy będą one w pełni obłożone, to powiedzmy można wyciągnąć pi razy drzwi z takich dziesięciu mieszkań piętnaście tysięcy złotych na czysto, pi razy drzwi z podatkami lub bez. Szanowni Państwo, co do tego nie ma wątpliwości, wielu ludzi bardzo dużo zyskało, kupując po pięć dziesięć mieszkań w Polsce ze sprzedaży drogich, przecenionych nieruchomości w Wielkiej Brytanii. No i kupiło sobie wiele tych nieruchomości, ale czy dalej jest możliwość w Polsce zakupienia takowych nieruchomości, kupienia na przykład dziesięciu nieruchomości w Polsce i mieszkania na przykład na Majorce, czy też w Hiszpanii, bo wiadomo, że jeżeli kupimy sobie, sprzedamy dom w Wielkiej Brytanii i kupimy sobie za to dziesięć kawalerek, no to z takich dziesięciu kawalerek można się utrzymać. Nie trzeba mieszkać w Wielkiej Brytanii, pracować jak jakiś tam niewolnik do siedemdziesiątego czy sześćdziesiątego ósmego roku życia, bo przecież emerytura w Wielkiej Brytanii to sześćdziesiąt osiem lat. Kto by nie chciał sprzedać swojego domu w Wielkiej Brytanii i kupić za to dziesięć kawalerek i wylegiwać się na plaży na Majorce, szanowni Państwo, uzyskując zysk z wynajmu tych mieszkań w Polsce. Tak więc przechodzimy i zobaczymy, co się dzieje. Przede wszystkim trzeba by było sobie zadać pytanie, e, szanowni Państwo, e, czy e, dzisiaj możemy kupić dziesięć mieszkań ze sprzedaży domu Wielkiej Brytanii. Zanim do tego wszystkiego przejdę, oczywiście zapraszam wszystkich do subskrybowania tego kanału, klikania łapeczki w górę, rozpowszechniania tego filmu, szanowni Państwo, wszędzie gdzie się da, abyśmy mieli mądry naród, abyśmy byli bogaci, abyśmy nie byli popychadłami w Europie, aby, szanowni Państwo, nasze dzieci nie musiały podcierać dup starym esesmanom czy londyńskim imperialistom, bo taka jest rzeczywistość. Przez dziesięciolecia polski naród jest narodem, szanowni państwo, pracowników fabrycznych, sprzątaczy, szanowni państwo, i pomocników w domach starców dla starych esesmanów lub londyńskich imperialistów. Szanowni państwo, bądźmy bogatym narodem, żeby nasze dzieci nie musiały być poniżane w najgorszych pracach w Europie i, szanowni państwo, wyśmiewane przez inne dzieci i poniżane. Szanowni państwo, bo taka jest Europa, taka jest Europa. Europa jest podzielona i w Europie, szanowni państwo, oczywiście istnieje coś takiego jak skrajny rasizm. I wcale tymi największymi rasistami w Europie nie są Polacy, co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Szanowni państwo, taka jest prawda. Polacy to jeden z najmniej rasistowskich właściwie narodów w Europie. Taka jest rzeczywistość. No ale do tego nie będę o tym mówił, tylko zapraszam do subskrybowania, abyśmy byli bogaci, szanowni państwo, do klikania łapeczki w górę. Jeżeli będzie tysiąc kciuków w górę, to ten film zostanie wybity przez algorytm. Jeżeli obejrzycie ten film od początku do końca, nawet jeżeli nie macie dzisiaj czasu w danym momencie, to puśćcie ten film, niech on poleci e, do końca od początku, algorytm wtedy wybije ten film. Szanowni Państwo, stawajmy się bogaci, stawajmy się mądrzy, a bez wiedzy nigdy się nie staniemy mądrzy. Bez wiedzy, szanowni Państwo, które implikujemy w życiu, nigdy się nie staniemy mądrzy i nie staniemy się bogaci. Zatem przechodzę, aby sprawdzić, szanowni Państwo, do faktów, aby sprawdzić, czy w danym momencie dalej się sprzeda, dalej się opłaca kupić dziesięć nieruchomości w Polsce i je sobie wynajmować i żyć na Majorce niczym brytyjska arystokracja. Szanowni Państwo, przechodzę do jednego z moich ukochanych miast, a jest nim Gdynia. Przede wszystkim trzeba byłoby się zastanowić, jeżeli ktoś ma, jeżeli ktoś ma na przykład, ja oczywiście nie namawiam nikogo do sprzedaży swojego domu, kupowania swojego domu, robienia czegokolwiek ze swoim domem, nieruchomościami. To jest wszystko wideo edukacyjno-informacyjne. No i przechodzimy do tematu. Szanowni Państwo, załóżmy, że ktoś ma w danym momencie nieruchomość za pół miliona funtów. W Wielkiej Brytanii bardzo dużo Polaków ma nieruchomości w Wielkiej Brytanii za pół miliona funtów, ale też nie tylko Polaków, Litwinów, Łotyszy i innych nacji, Węgrów, Słowaków, Czechów, Rumunów. Bardzo dużo ma i dużo może sprzedać i może też zainwestować w ten sposób w Polsce. No i jeżeli mamy w danym momencie nieruchomość wartą, tutaj sobie rysuję, pięćset tysięcy funtów, prawda? Jeżeli mamy nieruchomość wartą pięćset tysięcy funtów, A funt jakoś to tak się rysowało jak E U, nie wiem, w sumie nie pamiętam. pięćset tysięcy funtów, G B P, może G B P wezmę pięćset tysięcy funtów. No to ile to jest w danym momencie pięćset tysięcy funtów, szanowni państwo? W, da-, w danym momencie pięćset tysięcy funtów to jest dwa i pół miliona złotych. No jeżeli mamy dwa i pół miliona złotych, trzeba by było zadać sobie pytanie, czy my możemy za to kupić dużo nieruchomości. Ja akurat wybrałem drogie miasto, no ale dosyć oblega, ono jest drogie, ono jest drogie, ono jest drogie. Je-, teraz już wcale nie jest tanie, ono jest drogie, to prawda. Nasz, Gdynia już jest droga, już dla ludzi, generalnie na kredyt tego się zbytnio nie opłaca kupować. Dla ludzi, którzy umieją biznes i tak dalej, to się zbytnio nie opłaca, ale dla ludzi, którzy właśnie mają na przykład pięćset tysięcy funtów, może się opłacać, prawda? Co, co, coś, co teraz pokażę. Nie musi, ale może. To nie jest dla każdego. Mamy pięćset tysięcy funtów. pięćset tysięcy funtów razy dwa i pół to jest dwa i pół miliona złotych. No, żeby kupić dziesięć kawalerek, to by musielibyśmy kupować te kawalerki po, e, dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Tak więc zobaczymy, szanowni państwo, czy, e, w Gdyni, czy w Gdyni mamy kawalerki za dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Tu trzeba wejść w filtry. Ja tutaj, e, mam, zmienię na zero metraż i niech nam tu kliknie. Do pięciu kilometrów kwadratowych metraż jest minimalny. No i poszukajmy nieruchomości. No, sprzedając nieruchomość w Anglii, w Londynie za pięćset tysięcy, inkasujemy dwa i pół miliona złotych i szukamy nieruchomości po dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Otóż takich nie ma. Najtańsze nieruchomości widzimy tutaj po dwieście dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, dwieście dziewięćdziesiąt trzy, dwieście dziewięćdziesiąt pięć, dwieście dziewięćdziesiąt pięć. Widzimy, no malutkie trzydziestometrowe, dwudziestodziewięciometrowe, dwudziestotrzymetrowe, dwudziestojednometrowe, tak? Czyli, no i tu już po trzysta tysięcy. I to jest do pięciu kilometrów, do pięciu kilometrów, szanowni państwo, od Gdyni. A jeżeli sobie klikniemy do dziesięciu kilometrów od Gdyni, proszę zobaczyć, proszę bardzo, e, no też zbytnio nie ma, no po prostu nie ma nic poniżej dwustu siedemdziesięciu siedmiu tysięcy. Koniec, kropka, nie, nie ma znaczenia jaki to jest metraż. Widzimy to wszystko po trzysta. Wiadomo, że jakoś tam można walczyć o obniżenie ceny, ale to już jest druga sprawa. E, więc widzimy, że mamy nieruchomości pi razy drzwi najtańsze za dwieście, widzimy dwieście siedemdziesiąt, dwieście dziewięćdziesiąt, dwieście osiemdziesiąt, no takie pi razy drzwi trzysta tysięcy. Cóż to oznacza? No, że dziesięciu kawalerek nie kupimy. Że dziesięciu kawalerek nie kupimy, kupimy może osiem. osiem, tak? Z, no, z małych mieszkań też dużo nie zarobimy. Pamiętajmy, że mimo tego, że te czynsze są gigantyczne, bo naprawdę żyć, teraz mówimy o inwestowaniu, ale jeżeli chodzi o życie w Polsce, Dlatego powiedziałem na Majorce, czy też gdzieś, w jak, bo szanowni państwo, jeżeli weźmiemy pod uwagę życie w Polsce, no to życie w Polsce dzisiaj jest obłędnie drogie. Ale czy to znaczy, że jeżeli my kasujemy za wynajem kawalerki trzy tysiące złotych dwudziestodziewięciometrowej, tak, bo wynajem dzisiaj kawalerki to jest trzy tysiące złotych w Gdyni powiedzmy, czy w Gdańsku, prawda, dwudziestodziewięciometrowej. O, tam się nie da mieszkać, jeżeli chodzi o rodzinę jakąkolwiek, nawet z jednym dzieckiem, w takim czymś się nie da mieszkać. No ale generalnie powiedzmy, że to wynajmiesz. Samo życie w Polsce nie jest za fajne, bo jest drożej już dawno niż w Hiszpanii, ale jeszcze te mieszkania się wynajmują jakoś tam. Życie jako takie w Polsce jest tragiczne. No ale nie do końca inwestowanie w Polsce musi być tragiczne. Yy, może żyć w Polsce jest źle, bo jest drogo, niedobrze i zaciągną cię do armii, ginąc za, szanowni państwo, ukraińskich oligarchów i za skorumpowane polskie państwo, no bo państwo polskie jest postkomunistycznym, postkomunistycznym, skorumpowanym tworkiem, który tylko się ślini na drobne z Unii Europejskiej zamiast wzbogacać swój własny naród. Przecież o to to właśnie chodzi. No ale, szanowni państwo, tutaj jest taki cel, żeby nasze dzieci nie musiały podcierać dup starym S S-manom w Berlinie i starym imperialistom w Londynie. Ja to mówię wprost i to, wiecie, to nie jest po złości, że ja starego S S-mana z Berlina nazywam starym S S-manem z Berlina, bo to wielu z nich to po prostu stare S S-many z Berlina, no i wielu z tych Londyńczyków to stari, starzy imperialiści z Londynu. To nie jest żadne przezwisko, wyzwisko, ani nic po złości, tylko no, no jest taka sytuacja, szanowni państwo, że żeśmy przegra-, niby wygrali drugą W i byliśmy po drugiej stronie, zostaliśmy wywaleni i na samym końcu skończyliśmy jako podcieracze dup starych S S-manów w Berlinie i Londynie. No, no ta, tak żeśmy wygrali, tak, ta, takimi sojusznikami byli Brytyjczycy i Amerykanie, nie? Że potem nas y, zatargali do wycierania dup starym S S-manom, no, i imperialistom, no to taki deal, tak więc. No w danym momencie też jest podobnie, próbują nas wysłać na śmierć za ukraińskich oligarchów, więc inwestowanie jedno, szanowni państwo, a życie w Polsce to drugie, bo ja nikogo nie nakłaniam do życia w Polsce, ja też nikogo nie nakłaniam do wyjazdu z Polski, bo to wcale nie jest tak, że wiecie zaraz, bo ja uważam, że w Pols- Polsce nic nie grozi. W, po- w Polsce, ja uważam, że Polsce nic nie grozi, nie będzie W, chyba że ta banda idiotów nas w to pie- wpierdzieli i tak samo Polska nie musi yy, eliminować swojej waluty, Polska nie musi eliminować polskiego złotego, chyba że banda idiotów zniszczy polskiego złotego. No i tyle, taka jest rzeczywistość. Tak jak zniszczą polskiego złotego, no to nie będziemy mieli wyjścia. Jak nas wrąbią w kłopoty, no to nie będzie wyjścia, prawda? Ta, wiecie, no dwa tysiące dwudziesty rok i dwa tysiące dwudziesty drugi rok to były tylko fikołki, prawda? A main event is coming. Tak więc Szanowni Państwo, tak więc odzwierciedlmy, wyrzućmy jakieś emocje, czy jakieś mi się lubi, nie lubi, wyrzućmy emocje, tutaj mamy cel, czy się opłaca. No, w Gdyni widzimy coś tam po dwieście siedemdziesiąt tysięcy sobie wygarniemy. Jeżeli nawet wynajmiesz to za trzy tysiące złotych, pamiętaj o tym, że czynsze w danym momencie tak szybko rosną, gazy, ogrzewania, te wszystkie rachunki, podatki, że nie wyciągniesz, nie zawsze jest wynajęte, trzeba naprawiać, że wyciągniesz z tego, ja nie wiem, tysiąc złotych, tysiąc złotych, agencja, no bo przecież jak chcesz wylegiwać, przepraszam, cztery litery na Majorce, to no to musi ktoś to tobie, to, to dla ciebie zarządzać, tak? To czyli jak będziesz mieć osiem takich mieszkań, no to zarobisz góra osiem tysięcy, w porywach dziesięć tysięcy złotych, tak? No ale dziesięć tysięcy, czy dziesięć tysięcy złotych na czysto to jest źle? Czy dziesięć tysięcy złotych na czysto to jest źle? No nie wiem, czy to jest źle. To jest dwa tysiące funtów, tak? Nie masz kredytu, nie masz, ee, nie musisz chodzić, za dwa tysiące nie musisz chodzić do pracy, na Majorce sobie żyjesz, dostajesz te dwa tysiące, na Majorce nie musisz kupować, możesz sobie wynajmować, dostajesz te tysiąc, możesz sobie jakąś tam pracę ogarnąć przez internet, czy też jakąś tam dorywczą na Majorce, bo to nie jest prawdą, że generalnie nie ma pracy w Hiszpanii, to jest generalnie kłamstwo, jest bardzo dużo pracy, tylko różnej, różnistej. Zawsze możesz sobie coś lekkiego, dorywczego znaleźć lub też pracować przez internet jakoś, albo dorywczą po prostu, nawet jak jesteś zwykłym budowlańcem i masz dwa tysiące funtów miesięcznie ci spływa i sobie robisz jakieś fuszki gdziekolwiek czy cokolwiek, no to zawsze coś tam zarobisz, tam sobie powoli będziesz żyć. To nie jest tak, że musisz harować jak tępy wół od rana do wieczora, żeby cokolwiek w życiu mieć. To jest generalnie kłamstwo. Tak? Tak więc e, mówmy sobie wprost. No, w Wielkiej Brytanii jest problem, tam do siedemdziesiątego, sześćdziesiątego ósmego roku życia emerytura, no to czekać na tą emeryturę, to jak mamy coś za pięćset tysięcy funtów, to to można to sprzedać i sobie kupić e, w tej Gdyni, no i tę dychę będziesz mieć. Dychę będziesz mieć. Tylko zawsze ostrzegam, pamiętam, pamiętajmy, no w Polsce w danym momencie, czy wracać do Polski? Szanowni Państwo, no mówmy sobie wprost, no, powrót do Polski trochę ciężka sprawa, no bo tu rzeczywiście do armii, tu ludzi zabierają, tutaj wiecie, yy, robi się w Polsce naprawdę, yy, no faszystowsko się robi w Polsce, bolszewicko się robi, znaczy właściwie jest, szanowni Państwo, jest tragicznie w Polsce, jak ja do tego kraju osobiście bym nie wrócił, no to nie ma takiego bata, tak wiecie, jedną nogą tu, jedną tam, żeby zawijać wrotki, ja tu nie wrócił. No bo to jest bez sensu, bo tu jest tak drogo, no mówię wprost. Co innego zainwestować w te mieszkania i tam komuś wynajmować, żyć sobie na Majorce, tak? A drugie żyć tutaj, wydawać te, przecież tu wszystko jest takie drogie teraz, ten gaz, to wszystko, ten gaz, ta zima, ta ciemność, prawda? No teraz jest wiosna, milutko, fajniutko, no to jest fajnie, nie? No to na wiosenkę można sobie przyjechać.
do któregoś z apartamentu. Na lato jest przecież pięknie, no to ja, no, dla mnie, ja kocham polskie lato, yy, chyba każdy kocha, ja nie wiem, no ja kocham polskie lato, w zimy nienawidzę i tyle. Yy, Nienawidzę zimy, jest ciemno, zimno i śmierdzi, lato kocham, wiosenne, wiosenkę kocham. Tak więc widzimy, że są możliwości, że są możliwości. Ja ciągle powtarzam ludziom, wiecie, lepiej sobie żyć na Majorce milutko, nawet te dwadzieścia do trzydziestu procent gorzej niż mieszkać w zimnej, deszczowej Anglii, w przeludnionej, gdzie nie ma słońca, emerytura w wieku sześćdziesięciu ośmiu lat i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To, to bzdura, tak? Z życia trzeba używać, ile będziesz pracować, myśl, ile będziesz co do... Więc są możliwości. Nie są to już jakieś kokos. Kokosy. Ja uważam, że za dwa i pół miliona złotych można zrobić wie-, większy biznes niż ku-, kupować te ka-, kawalerki, bo wrzucasz dwa i pół miliona złotych i jaki to ci daje zysk? No dziesięć tysięcy z dwóch i pół miliona złotych to jest sto dwadzieścia tysięcy rocznie, tak? To jest pięć procent. No to właściwie jakbyś wrzucił to na konto na cztery procent, to masz to samo bez kupowania tych kawalerek, tak? To nie jest jakiś wielki, no ale masz te kawalerki, no masz, no jest dla ludzi, którzy z biznesu jeszcze więcej zarobisz, tylko nie każdy umie tego biznesu robić, prawda? No są to możliwości. Nie jest z tego już, nie ma z tego kokosów. No w danym momencie tyle samo płacą na koncie w banku. No teraz to się tam zmniejsza drastycznie, prawda? No ale generalnie przez długi okres więcej na koncie w banku byśmy dostali niż za najem na czysto tych wszystkich nieruchomości. Ale nieruchomości stoją, pieniądz jest różny, tak? Na samym końcu. Ja uważam, że za dwa i pół miliona złotych można zrobić większy biznes niż te nieruchomości, no ale no nie, większość ludzi nie jest po prostu sprawnych do tego, dlatego tak nieruchomości są tak popularne, bo większość ludzi biznesu nie zrobi, większość ludzi nie, zaj-, nie będzie inwestować na giełdzie i nawet lepiej większość, żeby nie próbowała, no bo straci po prostu wszystkie swoje pieniądze i dlatego ludzie kupują te nieruchomości, dlatego one są tak przecenione, bo są napompowane też i kredytem i tak dalej. Wiecie, czasem lepiej mieć te dziesięć tysięcy miesięcznie, wiesz, że je masz, niż tam yy, zmagać się z biznesem, z jakimiś akcjami, żeby to wszystko stracić, prawda, w cholerę. To też nie fajnie. No widzimy, że są możliwości. Mówię wprost, szanowni państwo. Ja nikogo nie namawiam do sprzedawania swoich nieruchomości w Wielkiej Brytanii, robienia czegokolwiek, przyjeżdżania do Polski i wyjeżdżania z Polski. Tylko pokazuję, czy są opcje. A takowe opcje widzimy, że jeszcze Jak ktoś się zmusi, to jakieś istnieją, wiecie, no... Ja, ja, ja osobiście bym nie widział sensu mieszkać w Wielkiej Brytanii, masz dom za pięćset tysięcy funtów w Wielkiej Brytanii i mieszkasz w tej Wielkiej Brytanii do sześćdziesiątego ósmego roku życia, to nie lepiej tych kawalerek nakupować w Polsce i sobie z nich żyć na Majorce. To dla mnie jest to rozwiązanie proste. A teraz sprawdźmy, a teraz sprawdźmy, yy, co się dzieje yy, w, właśnie na Majorce. Proszę zobaczyć, na Majorce, na samej Majorce jest dostępnych dwadzieścia trzy tysiące nieruchomości. Proszę zobaczyć, ich jest cała masa. Wiecie, popatrzcie, cała masa. Dużo z nich to są nieruchomości z problemem prawnym, ale e, znaczna część z nich jest bez e, problemu prawnego. I to już są nieruchomości, wiecie, po sto sześćdziesiąt tysięcy złotych i tak dalej, i tak dalej. Nie? Czyli jak ktoś chce, to sobie może nawet na Majorce kupić za dwieście tysięcy złotych i wtedy nie będzie musieć wynajm-, wynajmować, co będzie się wiązało z tym, że no jednak dzięki temu będziemy, dzięki temu będziemy, nie będziemy musieli płacić za wynajem. Tak więc, szanowni państwo, jeszcze jakieś opcje są. Nie, nie ma z tego szału. Nie ma. No ale dla mnie osobiście lepsza Majorka w taki sposób niż Wielka Brytania do sześćdziesiątego ósmego roku życia. Oczywiście, no w Polsce też można w Polsce mieszkać, ale na samym końcu pamiętajmy, co się dzieje w Polsce. W Polsce już jest dawno drożej niż w Hiszpanii. W sklepach wszystko jest droższe, gaz, to jest wszystko, to jest, to nie jest kraj do życia, co innego jak masz dziesięć nieruchomości, komuś wynajmujesz, z tego ciągniesz zysk, a, a drugie tutaj mieszkać i żyć. No bo to nie jest kraj do życia już w znacznej stopniu. To jest bzdura w ogóle tutaj mieszkać jako tako, prawda? No może i lepsza Polska niż Wielka Brytania, czy tam jakaś Irlandia, ale no tutaj się po prostu nie otrybi, nie? Tu się nie, to się nie opyla. Tak więc, szanowni państwo, pozdrawiam wszystkich i życzę sukcesów w biznesie, życzę sukcesów w inwestycjach. Zapraszam do udostępniania tego filmu wszędzie, gdzie się da, z tego linku na Twitterze, Facebooku, Instagramie. Obejrzyjcie od początku do końca, algorytm wybije, dajcie kciuka w górę. Ale także na końcu zapraszam do obejrzenia tego filmu, który pokazał się na ekranach Państwa monitorów. Ze względu na to, że mogą być to jeszcze ważniejsze informacje dla Państwa, aniżeli te, które przedstawiłem w tym filmie. Dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Cześć.